Jestem już w środku, czyli w naszej salce. Tutaj przy naszej głowie z tyłu nasza gwiazda, czyli 550 Sony 4K. Jest ze mną Marek. Witaj, Marku.
Witaj, witaj.
Marek dzisiaj przyszedł na pokaz, ponieważ jak wiecie, te dni już trwają od wczoraj, kończą się w poniedziałek. No i jestem bardzo ciekawy opinii, czy rzeczywiście ten projektor daje radę, tak szczerze.
Wrażenia absolutnie bardzo duże. Nie można nic tutaj zarzucić projektorowi, bo maszyna jest zupełnie nowa. Tym bardziej, że opiera się o podobne światło, natomiast rozdzielczość i przekaz 4K jest nie do pobicia.
Jasne. Rozumiem, że względem podobny, względem 520, tak? To troszeczkę porównujemy do poprzedniego.
Względem 520 dokładnie.
Jasne. Czujesz poprawę?
Mimo wszystko też byśmy chcieli postawić może obok wersję 1100.
To jutro... <laughs> O tak, to też jest jasne. Może kiedyś zrobimy coś takiego.
Nieduża różnica w świetle, ale mimo wszystko robi wrażenie.
Jasne. Jasne, czyli 520, tak, 550. Musimy chyba zaznaczyć naszym widzom i przypomnieć, że to jest projektor w 100% zgodny z Ultra HD, prawda? Mamy tu dzisiaj odtwarzacze, słuchajcie, jutro będziemy mieli i Samsunga, i Panasonica, i też Xboxa One S, czyli wszystkie odtwarzacze.
Dokładnie.
I co, ja tu przyniosłem parę filmów, robią wrażenie. Chyba widać różnicę między Blu-rayem zwykłym, prawda?
To chyba będziesz <laughs> siedział do wieczora tutaj.
<laughs> Tak jest, ale różnica jest.
Jest, absolutnie jest.
No,
Myślę, że nawet te wszystkie walory światła, kontrastu, dokładnie
Nie tylko rozdzielczość, bo ja tak zawsze podkreślam, że rozdzielczość to jest, słuchajcie, tylko jeden ze składowych elementów Ultra HD, ale lepsze kolory, HDR, ta jasność, prawda, to wszystko daje radę.
wpływa absolutnie na poprawę jakości odbioru i tego też przecież dobrze wiesz.
Jasne.
Tak. Białe tło, szare tło robi różnicę.
Tak jest. Jasne, tu mamy fajny ekran, tak, i też jasne.
Tutaj jest naprawdę klasa.
Przypomnę, że kto jutro nas odwiedzi, mamy taki zestaw fajnych nagród, które rozlosujemy. Będzie to między innymi ten uchwyt Peerless AV z mikrometryczną regulacją. On jest, słuchajcie, prawie o wartości 1000 zł, więc naprawdę i koloru białego, więc będzie fajny, jeżeli ktoś może zdecyduje się na ten projektor, to od razu taki uchwyt dostanie. A drugą rzecz, którą mamy, to jest między innymi film na Ultra HD Blu-rayu. Akurat wybraliśmy Lego Przygoda, bo on ma naprawdę rewelacyjny HDR, więc będzie też do zestawu, jak ktoś się zdecyduje na projektor, to też już taki film dostanie. No to w takim razie dzięki raz jeszcze i do zobaczenia jutro.
Dzięki, dzięki.
Cześć.